Czy można sobie wyobrazić, że przyszła teściowa klęczy na podłodze, myjąc stopy swojej synowej? To, co się stanie za chwilę, zmieni wszystko. Słońce lało się ciepło przez wysokie okna wspaniałego podmiejskiego domu, wypełniając każdy kąt światłem dziennym. Jednak wewnątrz atmosfera wcale nie była spokojna. Na wypolerowanej drewnianej podłodze, przy błyszczącej mosiężnej misce z wodą, starsza pani o imieniu Margaret klęczała niewygodnie, jej słabe ręce drżały, gdy próbowała umyć delikatne stopy narzeczonej swojego syna. Każdy mięsień w jej ramionach bolał, każdy staw przypominał jej o wieku, ale nadal trwała. Naprzeciwko niej, siedząc leniwie na aksamitnej sofie, była Klara, młoda narzeczona jedynego syna Margaret. Klara odchylała się z kieliszkiem musującego soku w ręku, jej głowa przechylona z poczuciem uprawnień, jakby ta upokarzająca scena była całkowicie naturalna. Moje ramiona, moje ramiona są zmęczone, szeptała Margaret rozpaczliwie, jej głos łamał się z wyczerpania. Ale Klara tylko uśmiechnęła się szyderczo, wyciągając nogi dalej do miski, jakby cieszyła się widokiem przyszłej teściowej na podłodze pod nią. Zanim przejdziemy dalej, drodzy widzowie, jeśli wierzycie, że nikt nie zasługuje na okrutne traktowanie i że dobroć zawsze zwycięża na końcu, to proszę polubcie, skomentujcie, udostępnijcie i zasubskrybujcie opowieści wiralowe. Wasze wsparcie pomaga rozprzestrzeniać nadzieję i współczucie przez historie takie jak ta. Margaret nigdy nie wyobraziła sobie, że jej życie dojdzie do tego punktu. Była wdową po prostym mężczyźnie, który zostawił jej jedynie wspomnienia i stary dom. Jej syn Adrien dorastał jako błyskotliwy i ambitny, ostatecznie stając się spadkobiercą wielkiego imperium biznesowego po tym, jak najlepszy przyjaciel jego zmarłego ojca, bogaty milioner o imieniu pan Howard, wziął go pod swoje skrzydła. Ale wraz z sukcesem przyszedł dystans. Adrien pracował bez końca, rzadko zauważając, co dzieje się w domu, zwłaszcza sposób, w jaki Klara powoli przejmowała nad nim kontrolę. Klara miała piękno, urok i ostry język. W obecności Adriena była samą słodyczą. Ale gdy odwracał się plecami, traktowała Margaret jak służącą, żądając zadań, z którymi jej słabe ciało ledwo mogło sobie poradzić. Tego popołudnia Klara wróciła ze zakupów z drogimi butami i nalegała, żeby Margaret przygotowała ciepłą wodę do moczenia jej stóp. Margaret posłuchała bez protestu, ale gdy miska została ustawiona, Klara poszła dalej. Wyszoraj je dla mnie. Moje ręce są zbyt delikatne, rozkazała, rzucając ręcznik w Margaret, jakby była niczym. I chociaż serce Margaret opadło, zgodziła się, bojąc się, że jakikolwiek sprzeciw może wywołać konflikt, który zaszkodzi przyszłości Adriena.
Wierzyła, że jeśli będzie cierpieć w milczeniu, przynajmniej jej syn pozostanie szczęśliwy. Ale gdy minuty się ciągnęły, słabe ramiona Margaret drżały gwałtownie. Szepnęła swoją prośbę ponownie. Moje ramiona są zmęczone, mając nadzieję, że Klara może okazać odrobinę litości. Zamiast tego Klara przewróciła oczami i sięgnęła po kiść winogron na stoliku bocznym, wkładając jednego do ust z uśmiechem. Jeśli jesteś zmęczona, to powinnaś bardziej się starać, powiedziała swobodnie, jakby mówiła do pokojówki. Okrucieństwo w jej głosie przeszło przez duszę Margaret. Łzy napłynęły jej do oczu, ale pochyliła głowę i kontynuowała. W tym właśnie momencie los interweniował. Drzwi otworzyły się i wszedł pan Howard, milioner, który mentorował Adriena i traktował Margaret z szacunkiem od czasu, gdy straciła męża. Przyszedł niezapowiedziany, mając nadzieję podzielić się niektórymi aktualizacjami biznesowymi z Adrienem, ale to, co zobaczył, zatrzymało go w miejscu. Jego oczy rozszerzyły się z niedowierzaniem. Tam, w środku luksusowego salonu, była Margaret, drżąca na kolanach, walcząc z szorowanie stóp Klary, podczas gdy Klara leżała bez troski na świecie. Na chwilę czas się zatrzymał. Głos pana Howarda zagrzmiał. Co tu się dzieje? Jego słowa odbijały się echem w pokoju jak burza. Margaret zamarła, jej twarz czerwieniała ze wstydu, podczas gdy Klara podskoczyła, zaskoczona jego nagłym przybyciem. Jąkała się, próbując wyjaśnić, ale jej arogancja zachwiała się pod jego przeszywającym spojrzeniem. Ja tylko, zaczęła, ale pan Howard podniósł rękę, uciszając ją. Rzucił się naprzód i delikatnie podniósł Margaret z podłogi. Margaret, nie powinnaś klęczeć w ten sposób, powiedział, jego ton wypełniony współczuciem. Nie jesteś służącą. Jesteś matką, kobietą, która poświęciła swoje życie, by wychować syna z godnością. Łzy spłynęły po policzkach Margaret, gdy próbowała mówić, ale jej głos się złamał. Przez tak długo ukrywała swoje cierpienie, a teraz ktoś w końcu to zobaczył. Klara, zdając sobie sprawę, że jej maska się zsuwała, próbowała odzyskać kontrolę. Ona chciała pomóc. Nigdy jej nie zmusiłam, powiedziała obronnie. Ale oczy pana Howarda się zmrużyły. Wystarczy, powiedział chłodno. Wiem, co widziałem. I wiem, jaka kobieta pozwoliłaby matce swojego narzeczonego cierpieć w ten sposób. Zamieszanie przyciągnęło Adriena do pokoju. Właśnie wrócił z biura i był oszołomiony, widząc scenę przed sobą. Jego matka drżąca w ramionach pana Howarda, Klara wyglądająca na winną, a miska z wodą wciąż na podłodze.
Matko, co się dzieje? Zapytał Adrien, jego głos drżący. Margaret odwróciła wzrok, niezdolna wyznać prawdy, ale pan Howard wkroczył. Twoja narzeczona źle traktowała twoją matkę, gdy cię nie było. Byłem świadkiem tego na własne oczy. Adrien odwrócił się do Klary, niedowierzanie wyryło się na jego twarzy. Czy to prawda? Wargi Klary drżały, ale jej milczenie było wystarczającą odpowiedzią. Ciężar rzeczywistości spadł na Adriena. Wszystkie te czasy, gdy odrzucał zmęczenie matki, wszystkie te momenty, gdy wybierał wierzyć w urok Klary, wszystko stało się boleśnie jasne. Adrien upadł na kolana obok matki. Wybacz mi, matko, szepnął. Powinienem był to zobaczyć. Powinienem był cię chronić. Margaret położyła drżącą rękę na jego ramieniu, jej serce rozdarte między miłością a smutkiem. Jesteś moim synem. To wszystko, co się liczy, powiedziała cicho. Ale prawda pozostała. Kobieta, o której Adrien myślał, że będzie jego przyszłością, ujawniła swoje prawdziwe oblicze. Pan Howard przemówił wtedy z autorytetem. Adrienie, posłuchaj mnie. Bogactwo i sukces nie oznaczają nic, jeśli osoba, z którą dzielisz swoje życie, nie może honorować twojej rodziny. Musisz zdecydować ostrożnie, nie tylko dla siebie, ale dla godności kobiety, która dała ci życie. Jego słowa uderzyły głęboko w duszę Adriena. Klara, czując, że jej uchwyt się wyślizguje, spróbowała ostatni raz. Adrienie, nie słuchaj! Ona tylko zazdrości nam, ale Adrien podniósł rękę ostro. Wystarczy. Widzę teraz, kim naprawdę jesteś. Nie pozwolę mojej matce żyć w upokorzeniu. Twarz Klary wykrzywiła się z wściekłością, ale nie dało się uratować jej kłamstw. Wybiegła, trzaskając drzwiami za sobą, zostawiając za sobą echa jej egoizmu. Po raz pierwszy od miesięcy Margaret poczuła, jak ciężar spadł z jej ramion. Opadła na sofę, łzy ulgi spływały po jej twarzy. Pan Howard położył uspokajającą rękę na jej ramieniu. Zasługujesz na szacunek, Margaret. I od tego dnia będziesz go miała. Adrien, wciąż klęcząc, obiecał. Naprawię to. Nigdy nie pozwolę, żeby ktoś cię krzywdził. Światło dzienne strumieniowało przez okno jeszcze raz, ale tym razem czuło się inaczej. Czuło się czysto, oczyszczająco, jakby sam dom został uwolniony od cieni. Margaret odchyliła się, zamykając oczy z wdzięcznością, podczas gdy Adrien i pan Howard w milczeniu przyrzekli chronić jej godność przez resztę jej dni. Drodzy widzowie, jeśli ta historia dotknęła waszych serc, jeśli wierzycie, że żadna matka nigdy nie powinna być upokarzana i że dobroć i szacunek muszą zawsze triumfować nad okrucieństwem, to proszę polubcie, udostępnijcie, skomentujcie i zasubskrybujcie opowieści wiralowe. Wasze wsparcie pomaga utrzymać tę historię przy życiu i rozprzestrzeniać światło tam, gdzie jest najbardziej potrzebne. A teraz pytanie do was. Która jest teraz godzina? I z którego kraju nas oglądacie?